Witajcie. Dzisiaj bardzo ważny temat. Jak rozpoznać niezdrowe jedzenie? Temat jest bardzo ważny, bo w dalszym ciągu pokutuje szkodliwa teza, że przecież wszystko jest dla ludzi, czyli niezdrowe żarcie też. Jeżeli 50 lat temu nasi dziadkowie jakimś cudem funkcjonowali bez fast foodów, chipsów i tostów z dżemem, to my też damy radę. I byłoby naprawdę super, gdybyśmy nie czekali kolejne 50 lat, zanim przestaniemy rujnować sobie zdrowie za pomocą jedzenia. Startujemy. Już na samym początku łatwo jest wpaść w pułapkę definicji, no bo niezdrowe to znaczy jakie i dla kogo niezdrowe? Przecież jako ludzie skrajnie się od siebie różnimy. Wzrostem, kolorem włosów, no dziesiątkami cech osobniczych, a układ pokarmowy i metabolizm każdego z nas też funkcjonuje trochę inaczej. W mojej głowie jedzenie niezdrowe to takie jedzenie, nad którym nie potrafię zapanować, którego nie jestem w stanie kontrolować, a przy okazji ładuję w siebie cukier, przetworzone węglowodany, tłuszcze trans, no i puste kalorie, zero wartości odżywczych. I jeżeli jakiegoś produktu spożywczego albo dania nie rozpoznaliby na swoim talerzu twoi dziadkowie, no to gorąco cię zachęcam, omijaj taki produkt z daleka, a dotyczy to zwłaszcza trzech rodzajów żywności. No zakładając, że w ogóle żywnością możemy to jeszcze nazwać. U zdrowej osoby dorosłej, u której poziom glukozy we krwi mieści się w normie, w całym układzie krwionośnym znajdziemy jedną łyżeczkę cukru. Natomiast według danych GUS za rok 2020 statystyczny Polak spożywa rocznie 43 kg cukru, co daje dzienną średnią na poziomie 24 łyżeczek cukru. I nie wliczamy w to pozostałych węglowodanów, które spożywamy głównie pod postacią skrobi, zwłaszcza jako produkty mączne, które po spożyciu też błyskawicznie zamieniają się w glukozę we krwi. Cukier to toksyna, która działa na nasz organizm jak paliwo lotnicze. No ale przecież nikt nie siada do oglądania Netflixa z miską cukru. Cukier znajdziemy przede wszystkim w słodyczach i w słono-słodkich przekąskach, ale oprócz tego w słodkich płatkach śniadaniowych, w słodkich deserach, w lodach, w słodkim nabiale, w słodzonych sokach i napojach, no praktycznie wszędzie. No dobrze, ale dokładnie co jest nie tak z tym cukrem? Po pierwsze, cukier błyskawicznie podnosi poziom glukozy i insuliny we krwi, no i blokuje spalanie tkanki tłuszczowej. Po drugie, dieta bogata w cukier powoduje napady obżarstwa i wieczornego podjadania, bo neuroprzekaźniki takie jak dopamina stymulują ośrodek przyjemności i nagrody w mózgu, no i cały czas przekonują nas, że cukier jest dobry, kaloryczny i że jak najbardziej powinniśmy z niego skorzystać. A po trzecie, cukier wywołuje stany zapalne. Stany zapalne w całym organizmie, stany zapalne mięśni, kości, stawów. A ponieważ węglowodany mają właściwość wiązania wody w organizmie, jedna cząsteczka węglowodanów wiąże od 4 do 5 cząsteczek wody, no to cukier powoduje, że czujesz się wzdęty, napuchnięty, no i raczej nie masz ochoty na żadną aktywność fizyczną.
Fast food to dosyć szerokie pojęcie i być może ktoś powie, że jest też zdrowy fast food. No ale intuicyjnie wiemy, czym jest fast food. To jedzenie przetworzone, kuszące smakiem, łatwo i szybko dostępne w sieciowych restauracjach. No ale w restauracjach i nie tylko, bo w domu też serwujemy sobie fast food. Tortille, pieczywo tostowe, mrożone frytki, mrożona pizza, dania gotowe. To wszystko też jest fast food. Symboliczny listek sałaty i kawałek pomidora w burgerze nie zmieniają faktu, że bułka z burgera to przetworzona biała mąka z dodatkami stabilizatorów wypieku, polepszaczy, całkowicie pozbawiona błonnika, taka, która podnosi cukier we krwi szybciej i na dłużej niż cukier stołowy. A mięso to raczej taki mięsny miks naszpicowany sterydami, ale największym świństwem, który możemy sobie zafundować w ramach fast foodu, jak się pewnie domyślacie, są frytki. Ziemniak krojony jest w idealne słupki, no i w zasadzie na tym kończy się jego związek z naturalnym jedzeniem. Rozpoczyna się obróbka przyszłych frytek. Obróbka olejem rzepakowym, olejem słonecznikowym, olejem sojowym, substancjami smakowymi, aromatami, kwasem cytrynowym, no i zmodyfikowaną skrobią kukurydzianą, która ma za zadanie poprawić teksturę frytki, czyli to, co czujemy w momencie, kiedy wkładamy frytkę do ust. No i frytki nasiąkają tymi aromatami, tłuszczami, wchłaniają je jak gąbka, bo takie właśnie właściwości ma skrobia ziemniaczana. A po wstępnym wysmażeniu frytki są zamrażane i transportowane do restauracji, do chłodni. No gdzie po raz kolejny są smażone, tym razem już dla nas, w mieszance tłuszczów podobnej do tej fabrycznej. Duże frytki to grubo ponad 500 kalorii, pustych kalorii, bez żadnych wartości odżywczych, takich, po których zjedzeniu chwilę później jesteśmy już głodni. No i jeszcze małe postscriptum. Frytki mrożone, takie, które kupujemy w markecie, niczym nie różnią się od frytek, które dostajemy w restauracji fast food. Trzecią kategorią, której zdecydowanie chcemy unikać, są kalorie w płynie. Unikaj picia czegokolwiek, co jest dosładzane albo słodzone. No, w ten sposób zdrowo zaoszczędzisz mnóstwo kalorii. Napoje gazowane, napoje niegazowane, soki owocowe, soki warzywne, butelkowane, w kartonikach. Wszystkie są napakowane cukrem i sztucznymi dodatkami. I wytnij je całkowicie. Podobnie zresztą napoje typu light i zero kalorii. Je także chcemy wyeliminować, no bo naszym celem jest odzwyczaić mózg od smaku słodkiego. Pij przede wszystkim wodę. Gazowaną, niegazowaną. A oprócz tego zioła, herbatę dowolnego typu, no i oczywiście kawę. Najlepiej kawę czarną. Jeśli lubisz, możesz pić kefir albo jogurt naturalny, ale bardzo, bardzo, bardzo Cię proszę, odzwyczaj się od słodzenia czegokolwiek.
Zamiast cukru, jeśli potrzebujesz, możesz użyć cynamonu albo kurkumy, zarówno do kawy, jak i do herbaty. I istnieją co prawda zdrowe, zerokaloryczne zamienniki cukru, takie jak erytrytol, ale podobnie jak w przypadku napojów typu light. Chcemy odzwyczaić nasz mózg od słodkiego smaku, a nie zastąpić jeden rodzaj słodyczy innym rodzajem słodyczy. No i został nam jeszcze alkohol, który jest tematem samym w sobie. Więcej na temat wpływu alkoholu na odchudzanie dowiesz się z filmu, do którego link znajdziesz w opisie. Koniecznie obejrzyj film, ale bardzo Cię proszę, dopiero jak skończysz oglądać ten. Natomiast warto pamiętać, że alkohol wzmaga apetyt, zwłaszcza na węglowodany, obniża jakość snu, no i potrafi na kilkadziesiąt godzin zaangażować wątrobę w walkę z toksynami, a większość kalorii, które zjemy w międzyczasie, wyląduje w tkance tłuszczowej. No i 1 gram etanolu to 7 kalorii, więc całkiem niemało. Skoro wiemy już, co jest niezdrowe, no to co dalej? Co robić, żeby nie zwariować? Ograniczać, a może całkowicie rezygnować? Zrób sobie rachunek sumienia. Jeżeli potrafisz się kontrolować, jedząc słodycze, fast foody, pijąc kolę i inne takie wynalazki, no to po prostu ogranicz je do absolutnego minimum, ale nie rezygnuj całkowicie. Sięgaj po nie od święta, albo może nawet trochę częściej, ale w śladowych ilościach. Natomiast rezygnować całkowicie nie musisz. Natomiast ja wiem, że nie potrafię powiedzieć sobie stop i poza słodyczami, fast foodem, alkoholem zrezygnowałem też z masła orzechowego, które kocham ponad wszystko, ale nad którym nie panowałem i jadłem je jak maniak, aż do końca słoika. I naprawdę teraz, kiedy nie muszę sobie dawkować łyżka po łyżce tego masła orzechowego, jest mi o wiele łatwiej. I jeżeli masz tak jak ja i też nie potrafisz się kontrolować, to po prostu wytnij z jadłospisu te wszystkie żywieniowe pułapki i masz moje słowo, że będzie ci o wiele, wiele łatwiej. A ja serdecznie zapraszam Cię na film o tym, jak żyć długo i zdrowo. Tutaj znajdziesz link do filmu. No i do zobaczenia już za chwilę. Cześć!